I drugie moje pytanie dotyczy sprawy z wczorajszej sesji, no bo nie widzę tej autopoprawki dotyczącej zmian budżetu w zakresie pokazania trochę z lepszej strony naszego miasta, czyli ujęcia tych kilkunastu milionów po stronie przychodów i w związku z tym obniżenia tego deficytu ze 147 na prawie 130. Pytanie, co w tej sprawie się dzieje i czemu z tym tak zwlekamy, bo już 2 miesiące nie.
Dobrze, czekaliśmy na to, abyście Państwo mogli uchwalić wczoraj ten poprawiony WPF. Przed jego jak gdyby uchwaleniem nie chcieliśmy wprowadzać do niego zmian. Będzie Państwu zaproponowany jeszcze w tym miesiącu WPF, który będzie zawierał wszystkie te dane, łącznie z tą subwencją oświatową, która również będzie do niego wprowadzona. Poza tym będzie wprowadzone szereg innych zadań inwestycyjnych, w tym zadania właśnie dla Kubusia, czy zadania realizowane przez Zarząd Dróg. Więc to wszystko oczywiście będzie wprowadzone w najbliższym czasie, zarówno przez uchwałę budżetową, jak i przez wieloletnią prognozę finansową. Te zmiany, które my proponujemy, to są bieżące zmiany, tak aby nasze jednostki po prostu normalnie dalej funkcjonowały, które nie powodują zasadniczych zmian w budżecie. Dlatego też nie musi być równolegle uchwalona wieloletnia prognoza finansowa. Jeśli Państwo potrzebujecie opinię prawną, mamy tu prawników i chętnie na pewno się w tym temacie wypowiedzą. Podobnie jak na Komisji Budżetowej.
Dobrze, poczekam jeszcze chwilę.